Mój menadżer mi właśnie mówi, że mam zniszczone włosy na wiór i trzeba je obciąć do klipu w tej chwili. A kto jest najmniej ulubioną siostrą? Do matematyki! Do Krakowa wracaj!
Dobra, mamy tylko jedną, jedną szansę na to. Nie patrzycie w kamerę, wchodzicie, skaczecie, liście lecą, bawicie się liściami.
Trudno, wymienimy mar- y, nie marchewki, skarpetki. Uff, gorąco mi. Kurde! Ja się wywalę przez ciebie!
Ej! Ej, ty głupolu!
Nie! Czuję się taka brudna po tym planie.
Daj, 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 daj.
Cała jestem w błocie, w kurzu, w liściach. Fajnie, bo czuć w tym klipie między nami naszą energię. Nie. Energię walki o dominację.
Dobra.
Trampolina, najlepsza scena. Mega, mega wyszły te ujęcia. Który już trochę ma dość tego planu. Nie wyrabia chłopaczek.
Nie ja, nie mam.
Ale zawsze może wrócić się uczyć matematyki. Która scena mi się do tej pory najbardziej podobała? Zdecydowanie ta na krzesełkach, bo była w cieniu i wymagała mniej wysiłku. Ja nie jestem zbyt sportowa. Jak się czuję, czy już wracam do sił? Szczerze mówiąc tak. Od ostatnich trzech tygodni jest przełom i czuję się normalnie już praktycznie. Także dlatego jest kolejna trasa koncertowa, bo wróciłam do siebie i dałam sobie ten czas.
Przy pierwszych dziesięciu minutach się zmęczyłam. Bardzo. Teraz jestem wykończony. Yo.
Jo.
Moi kochani, czas na szybką autoreklamę. Uwaga, uwaga, moi kochani, nowość. Kubki, bidony, zeszyty. Każdy z was znajdzie coś dla siebie. Są itemy rockowe i księżniczkowe albo miks. Wszystko oparte na piosenkach, które kochacie. Link do itemów macie w opisie. Dziękuję bardzo i wracamy do filmu.
Nie! O Boże. A! O ty! A!
To są skarpetki z sklepu Ari. Hmm.
Lubisz merch siostry?
Wolę mój, którego nie mam, ale wolę mój. To Ari powinno się nazywać Cringewear, a mój Sigmawear. Co dziś robię na planie? Tańczę i lip-synguję. Najbardziej podoba mi się na tym planie to, że było fajne to, że no, było dużo liści i mogliśmy się nimi rzucać. Się ubrudziłam przy tym, więc no. Trampolina była fajna. Czy stresowałem się? Raczej nie. Byłem taki wyluzowany.
Będziesz jeszcze w jakichś teledyskach?
Nie.
Nie będziesz już nigdy w żadnych?
Zależy, jaka będzie wypłata. Czy będę kiedyś śpiewał zawodowo? Raczej nie.
A gdybyś miał Ari wymyślić nowy pseudonim artystyczny, to jaki byś jej wymyślił?
Nie mogę powiedzieć, bo jestem family friendly.
Wolałbyś być w przyszłości gwiazdą, czy mieć spokój i być nierozpoznawalny?
Mieć spokój, mieć spokój.
Jedno słowo o dzisiejszym klipie.
Słoneczny.
Sigma.
Cute.
Giat. Trzeba wyluzować trochę.
Nie mogę.
Właśnie myłam swój t-shirt, bo ubrudziłam się rano pastą do zębów. Jest zmiana outfitów.
O, ale dynamicznie będzie.
Jak usiądziesz, to będzie niespodzianka.
Hey, that's hilarious. You're a real funny guy.
Kto?
Jeden wyżej.
Stopy wyżej same.
No właśnie, o, tak. I potem do wszystkiego będzie lip sync.
Wiktor marudzi, nie chce mu się już kręcić klipu.
Ha?
W sumie mi też.
Ha?
Ale trzeba go skończyć.
Kogo trzeba skończyć? Kogo, kogo, kogo mamy skończyć?
Zginąłeś.
Mam kryzys. Poszłam spać o czwartej rano. W sumie wczoraj i dzisiaj. W sensie przedwczoraj i wczoraj. No właśnie, tak właśnie mój mózg teraz funkcjonuje sobie. Nie wiem, ile scen przed nami, ale jeszcze dużo. I ja po prostu konserwuję swoją energię na scenę i wtedy jak jest scena, no to nawet byście nie zauważyli, że jestem zmęczona i niewyspana.
E, to mleko byśmy przydali.
Jak sobie Wiktor... Kurde! Nie. Jak sobie Wiktor radzi za dobrze, tylko marudzisz.
Będzie kiedyś popularniejszy od ciebie?
Tak.
Miejmy nadzieję, że nie. W naszej rodzinie jest miejsce tylko na jedną gwiazdę premium. Alpha Star Queen. Całe szczęście myślę, że Wiktor po dzisiejszym planie nie będzie chciał być gwiazdą, bo widzi, ile to jest roboty.
Alfa.
Kto jest lepszym aktorem?
Ja.
Wiktor. Bo Wiktor jest dzieckiem i dzieci są bardzo takie naturalne. I jeszcze nie mają takich różnych jakichś blokad, manieryzmów i w ogóle. Także wydaje mi się, że Wiktor.
Like someone.
Co nie oznacza, że... Kurde, wiesz co? Co nie oznacza, że ja źle gram.
Co lubisz robić z bratem?
Nic, żartuję.
Slow.
Lubię, jak właśnie robimy coś razem kreatywnego. Na pewno piosenka i teledysk to jest taki największy nasz projekt, którego się podjęliśmy, ale lubię, jak są te takie rzadkie momenty, jak się nie kłócimy.
Slow.
I robimy coś wspólnie. Gramy w jakąś grę, nie wiem, w bad- badmintona, albo coś kręcimy, jakieś tam TikToki. Tak sobie pomyślałam, że może na każdym moim albumie byłaby piosenka z Wiktorem. Ciekawe, jak ci się głos zmieni po mutacji. Przestań.
Skończmy wreszcie ciągle walczyć naszej aury.
Kręcimy! To jest...
A S M R. Lajka i suba.
To jest scenografia, nie jedz tego.
Nie jest scenografii.
Mleko.
Płatki.
Mleko.
Płatki.
No mleko.
Płatki.
Mleko. Mleko.
Płatki. Płatki.
No mleko.
Płatki.
Mleko.
Płatki.
Mleko.
Płatki.
Jak ci się scena przy stole podoba?
To daj nowe. Masz tu.
Akurat byłem głodny, więc idealnie.
Nie, nie ma takiej osoby.
Podobno dobrze grasz.
Tak.
No, naprawdę. Jakby improwizuje Wiktor i to jest, no, no fajnie, że, że ty tak sam z siebie. Normalnie ludzie potrzebują takich instrukcji.
Mm, chcę do domu.
Zamulam. Cieszę się, bo już siedemdziesiąt lub nawet osiemdziesiąt procent rzeczy jest za nami. Się wrzuciłam na relację fotki moje i Wiktora. Zawsze to jest dla mnie takie słodkie, jak on jest w t-shircie I love Aria.
Będę z tobą w ogniu.
Wrzucam właśnie rzeczy na kanał nadawczy, więc polecam mnie tam zaobserwować, bo jest szansa, że nawet zaobserwuję kogoś z was.
Będę znów przy tobie, bo ze mną nie musisz się bać. Ha!
Zostaw mnie!
Filip, czym się dzisiaj zajmujesz na planie?
Sprzątaniem.
Sprzątaniem właśnie.
Szkoda naszej aury, świat. Wiele różnic.
Jak ci się podobała scena w łazience?
Dzisiaj...
Spoko, umyłam sobie zęby po obiedzie. Co mogę powiedzieć od serca do fanów wiernych? Mega dziękuję, że jesteście. Czasami nie mogę w to uwierzyć.
Protip, mogę powiedzieć Technoblade never dies.
Nadchodząca piosenka, która już miała wyjść w lutym, potem w kwietniu, potem wakacje, a teraz wyjdzie jednak w styczniu albo na walentynki. Wiem, musicie czekać rok na piosenkę i co najlepsze, rok ją śpiewam na koncertach, ale to dobrze, bo przynajmniej jak będzie premiera, to będę przygotowana na śpiewanie na żywo. Nie będzie aż takiego stresu. Czy to będzie największa premiera? Myślę, że tak. Dlatego właśnie tak długo zwlekam z wypuszczeniem piosenki Happy End, bo bardzo mi zależy, żeby się przygotować promocyjnie, bo to jest pierwszy klip takiego mojego życia, na który czekam pięć lat. On chce mi przywalić poduszką.
Hmm.
Kurde. Przestań ten czas, i tak mam energię.
Tym się przyspiesza, tym się hamuje, tym się skręca i tym się robi boost.
No. No. Dobra, okej.
Ej, no co ty robisz? Ej, to jest...
Okay. Wkurza mnie tak. Przyszłam zjeść coś z obiadu. Bo nie mamy zaraz scenę, gdzie myjemy naczynia. Są już przygotowane po naszym lunchu. No i przyłapałeś mnie, przyszłam jeść.
Stoję na krześle, żeby podglądać ludzi, jak myją naczynia.
Często nagrywasz na krześle?
Częściej na krześle niż bez krzesła.
Nagrywałeś kiedyś, jak ktoś zmywa naczynia?
Nie. A ty?
Mm, nie.
No, no tak patrzę na ciebie, to tak sobie myślę o tym takim memie z dwoma Spidermanami, co się pokazują.
Najpierw myjemy naczynia, potem będziemy się rzucać poduszkami i jedna się rozwali i będą pierze.
trzydzieści procent!
Projekt! Ty się ciesz, że ja ci daję darmową promocję, chłopie, na moim wielkim kanale.
Twój jest wielki, ta.
Dokładnie. Start w przyszłość. Czasem jest luz, dziś chcę ci powiedzieć, dobrze, że jesteś.
Obróć go pianą czy coś!
Stary, oni mają tutaj tak pyszne winogrona, to jest niesamowite. Szaleństwo, no.
Już nie mamy siły.
Szaleństwo! Czym się zajmujesz dzisiaj na planie?
Tutaj lampą można zwiększyć moc i zmniejszyć moc.
Wychodź tchórzu.
Wow.
Jest całkiem ciekawie.
Mój makijaż cały rozwalony.
Mua.
Myślałeś, że będzie tak ciężko?
Tak.
Co było najcięższe w dniu dzisiejszym?
Wszystko.
Jak ci się grało z siostrą na planie?
Okej.
Z jakim słowem kojarzy ci się ten dzień?
Sigma.
Cieszysz się, że grałeś w teledysku?
Nie mam na to, na to zdania.
Co teraz grasz?
Hot Wheels Unleashed. Polecam.
A bo tak będzie chwila, nie?
No nie, już mamy to.
Koniec planu. Brawo, Wiktor! Brawo dla Wiktora! Wytrzymałeś prawie osiem godzin na planie. W końcu.
Nie, nie, nie rób mi tak.
Bye, bye, nie masz już żadnych szans. Teraz cry, cry, bo ja lecę do Warszawy i zostawiam cię.
Sraj, sraj.
Oh, yeah, ej, ała!
Ach, ach, jesteś
Ała!
Ej, to jest twoje?
głupia, hej.
<laughs> Zostaw mnie. Moi kochani, jestem mega zmęczona po dzisiejszym planie. Mam nadzieję, że podobał wam się kolejny backstage, że mogliście się poczuć tak, jakbyście byli tutaj z nami. I myślę, że fajnie będzie oglądać te filmy za jakieś pięć, dziesięć, dwadzieścia lat. Będziecie mogli zobaczyć tą moją drogę. Nie będzie mi ktoś mówił, że coś mi było dane, tylko było zapracowane. Zostawcie proszę łapkę w górę, subskrypcję, dajcie znać, jak wam się podoba klip i o czym powinna być kolejna piosenka z Wiktorem. Zostawcie też komentarz, bo może za dwadzieścia lat będziecie dumni, że też byliście tutaj pierwsi i że byłam waszym odkryciem i że byliście od początku mojej drogi. Buziaczki!